Interex Katowice, Mariusz Czapnik. Jesteśmy w Zawierciu na ulicy Szerokiej i sterujemy piecem według zegara wewnętrznego i tutaj kluczem jest aktualna godzina na panelu sterowania, a więc naciskamy raz krótko książeczkę, naciskamy plusem i mamy podświetlony dzień tygodnia i godzinę, naciskamy Enter, możemy sobie zmienić dzień tygodnia, godzinę plusem lub minusem, zatwierdzamy, idziemy dalej. Tutaj mamy temperaturę komfortu, temperaturę ekonomiczną, jeżeli ktoś będzie programował, funkcja otwartego okna i pojemność cieplna. W tym przypadku zostawimy pięćdziesiąt procent, a pojemność cieplną zmieniamy plusem lub minusem. Ok. Jeżeli chcemy zmienić temperaturę, plusem lub minusem, nie, nic nie musimy zatwierdzać. Ważne jest, aby ikona wentylatora była na panelu, tak aby nasze dmuchawy pracowały. Pozdrawiam serdecznie i zapraszamy. A, jeszcze dodam o pojemności cieplnej. Książeczka, Enter, plus lub minus. Pozdrawiam serdecznie i zapraszamy.